Siemanko widzowie.
Siemano.
Z panem Wejro gramy.
Siemano widzowie.
No i tak jak nie kłamie. Tytuł jest prawidłowy. six seven. Mamy go. Ja go oczywiście nie okradam. To będzie pan Wejro rozdawać. Ja tu mam Los Carqueritos do rozdania i inne brainoty. Jeszcze jest...
Widzę. Patrzcie, co wsadzam do maszyny.
Tak, live działa. Live działa.
Patrzcie, co wsadzam do maszyny. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie. Nic nie rób. Czekajcie, czekajcie.
Dobra, to mamy... No będzie dużo do rozdania, powiem wam tylko to. Lericanta, są moje Los Tralitos, bo jeszcze przed live'em się wymieniliśmy za Los Carqueritos. La Cucaracha, La Cucaracha, La Cucaracha. Ja się spytam, czy będę mógł e, mu zabrać brainot na losowanie, ale pewnie mi nie poz... Na trylion nie pozwoli go. To jest, jest my extinct, jak będę chciał. Ale La Coniander nie na trylion. Musisz nie... To jest taki rzadki normalnie, on się już chyba nie da go zdobyć. La Cucaracha.
A jakby co, to ja gram do zero zero, dobra? Musiała...
No dobra, dobra, do dwudziestej czwartej to się mówi. Dobra, no to ej, a będę mógł wziąć niektóre brainoty do loso?
Dobra.
Z twojej bazy? Na losa?
A jakie?
Nie wiem, a jest, a, a jest extinct my? A jest my extinct? Brać na losowanie, czy nie?
Ej. I pił wsadziłem tak. Yy, wsadziłem dwa smoki i dwa Los Realitas. siedem procent na Los Mobilas. Pyk. Let's fucking go. Ujawnij teraz. Mogę zrobić to, ale nie. Nie, nie, nie no zabra- zabrakło mi chłopie dwa robuxy, nie?
Ile?
Kurde.
Ile?
Dwa robuxy.
<laughs>
Dwa.
Może jakiś ci widz da? Please donate. A ty też robisz live'a? Ej, dobra, a mogę, jak to się nazywa, La Cucaracha albo tego karkyrkur na ten, na loso?
Na razie nie, na razie nie, na razie nie. Na pewno los y, ten Legend może.
Six seven rozdajemy na...
Mi mikro wywaliło.
Halo?
Dobra, ja tutaj sobie podłączę do live'a.
Halo? Mi się fuse zrobi za godzinę dopiero.
No nie wytrzymam. Ej, teraz? Halo. Halo.
No dobra, w końcu.
Nie wiem, coś mi nie działa.
Coś ci chopie mikro z temu. Masz mikro czy co?
Mam, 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 mam.
Temu, z temu. O.
To by się teraz mikro, szczerze mówiąc, zepsuło.
Co?
No, ja w głośniku miałem takie coś, nie wiem, czy widzieli, słyszeli, takie, takie jakieś głupie, dziwne.
Dobra, w końcu.
Nie wiem, coś mi nie działa.
Pozdrawiam. Co? Masz mikro czy co?
Mama, mama, mama.
Six, seven, six, six, seven.
To by się teraz mikro, szczerze mówiąc, zepsuło. Dobra, nikogo nie ma. Ja w głośniku miałem takie coś, nie wiem, czy widzieli, słyszeli, takie, takie jakieś głupie, dziwne.
Jesteś na live w ogóle?
Nikogo, nikogo nie ma na moim live, jakbyś nie wiedział. Jest zero osób. Nikogo.
No może zaraz przyjdzie jakaś osoba.
Dobra, jest jedna osoba. Jedna osoba jest. Jest jedna.
No to fajnie, fajnie.
Jest jedna osoba, ale nic nie pisze. Jest jedna osoba. To robimy loso, czy nie?
Na razie nie, na razie nie. Jak jest chłopie jedna osoba to...
Dawaj loso, dawaj loso, dawaj loso.
Nie, chłopie, jedna osoba to na razie losu nie.
Ja robię loso na trale trala.
Dobra, jest jedna osoba. Jedna osoba.
No i co mnie to obchodzi, że jest jedna osoba?
Jest jedna osoba, ale nic nie pisze. Jest jedna osoba.
Możesz, Wejro, ich uciszyć, bo nie wytrzymam.
To robimy loso? Na razie nie, na razie nie.
Dobra, rozdajemy trali, tralo, trala.
Dawaj los, dawaj los.
Dobra, rozdaję tralo, trala, tylko muszę to przeglądarkę zmienić.
Daj zobaczyć.
Możesz ich uciszyć, bo nie wytrzymuję za chwilę.
Dobrze. Nie, to jest to, to nie jest to.
No i co mnie to obchodzi, że jest jedna osoba?
To jest to. Nie to, tylko to.
Możesz, Wejro, ich uciszyć, bo nie wytrzymam.
O, dobra.
Wejro?
Co?
Weź ich ucisz, by nic nie mówili.
Czekaj, bo moje konto wybombiło trochę. Brak połączenia stary z Intel, in, in, Internet.
Ja kurna, ja, do, ja dla widzów kopiuję sobie taką jedną rzecz. Nie wiem, czy to widzą.
Ethernet mi wybombiło, stary, Ethernet.
Oni to widzą. Co?
Mówię, że mi Ethernet wybombiło.
Aha. Niech ta osoba napisze, no nie musi pisać na czacie w sumie. Ale żeby wygrała, to musi, bo inaczej mi to się nie wyświetli.
Destruction. Nie, elefanta. Zobaczę, czy tobie w ogóle live działa. dwanaście subskryberów masz. sześć godzin coś nagrywałeś temu. Jak dobrze, że jutro wolne. Jak ja to uwielbiam.
Ej, y, zamknij oczy.
No dobra.
I wyłącz Robloxa i przeczytaj komentarz, który wysłałem.
Czemu ja mam wyłączyć Robloxa? No okej, ale...
No po prostu zobacz na ten. Nie chodziło mi o to, że wyjdź z gry, tylko żeby przy...
Nie wyłączę, ale jestem z, jestem z tobą.
zobaczył.
No chyba cię coś po...
Jestem za tobą.
No nie jesteś za tobą, bo za tobą jest mój materac, gdzie śpię.
No i może jestem pod materacem.
O, dwie osoby, dwie osoby, dwie osoby.
Może jestem pod materacem i wszystko widzę.
No, na pewno wszystko widzisz. Pod materacem.
No może jestem pod materacem i co?
Pod materacem. No to, no to skoro jesteś taki mądry, to, no to co jest obok materaca?
A nie zdradzę tego, ale wiem, że siedzisz na krześle. Aha.
Nie siedzę na krześle, tylko na fotelu gamingowym.
O.
No.
No to mówię, że na krześle, no.
<laughs> Ale krzesło to jest krzesło, a fotel to jest fotel, fotel gamingowy, chłopie.
No. Ja też siedzę na fotelu, ja to nazywam krzesło, bo to jest krzesło.
To jest różnica. Ty śmieciu.
Nie, nie, wracaj tu, wracaj tu, a masz przesrane. No i widzisz, porywam cię.
No nie wytrzymam.
Porywam cię, rozumiesz?
No i, i przez ciebie jedna osoba wyszła.
Porywam cię. A, tam. Się nic nie stanie.
Przez ciebie jedna osoba wyszła.
Czekaj mnie, chłopie.
Kradnę tobie sami na tego. Ja ci ukradnę sami, żeby ten, na losoba, na losowanie.
Na razie nie.
Ty śmieć.
Dobrze?
To kradnę sobie Los Tralitos na losowanie.
Nie ukradniesz sobie.
To czakeki.
No to, no to se weź, to nie czekaj, tylko to Los Tralitos se weź. Ale to zwykłe, Anto. Nie wiem, kto więcej zarabia.
La Cappuccino. A mo...
Weź to co glitch, to glitch tam, tam to weź.
Co?
No, tego Los Tralitos, no.
To jest Extinct My?
No to.
No ej!
No sorry. Co się drzesz? Wierzysz?
No.
Brawo.
La Cappuccinos, Balleritas. Ej, weź kup tego bombardilowca.
Nie kupię bombardilowca, krokodilowca. Po co?
Oni się tam bili, jak ja byłam tam. Dobra.
E, e, chłopie, y, on był dosłownie dziesięć metrów od...
Nie, dobra, skoro jesteś za tobą, to poczekaj.
On był dziesięć metrów od tego, od złom.
Podniosę materac. Nigdzie nie jesteś. Podniosłem sobie materac i nic nie, nigdzie nie jesteś, więc sobie nie kłam.
No może jak nie patrzyłeś za siebie, to może przebiegłem.
No, no, no dobra, no to w jakim, no to podaj mój adres, no podaj mój adres domu, w takim razie.
No, nie będę mówił na live twojego adresu, bo ci ktoś wbije do domu, nie?
No biję do domu, jak ty nawet nie znasz mieszkania ani kodu do domu, chłopie.
No to jakbym chłopie, jakbym przecież wiedział, to bym podał, to by chłopie ten, ludzie by ci podeszli pod dom ci.
No nie, bo nie mają kluczy, chłopie.
No dobra, ale by się dobijali ci do drzwi, stary.
No to mówię, no. Ty masz tylko zwykłe los combinaciones.
No i co, że los combinaciones, a ty nie masz los combinaciones.
Ej, poprosić osoby, żeby były na live'ie. No.
Żeby co?
Poprosić osoby, żeby były na live'ie.
Nie.
Mi się, mi się O B S dupcył.
<laughs> Mi się O B S zdupcył. Mama, ja pups.
<laughs>
<laughs> Pamiętam to wczorajsze czy przedwczorajsze.
Mama! Ja pupsi! Bribia pupsi!
Ej, chłopie, uciekam, uciekam, biegnę jakiś, jakiś jester.
Ej! Co my... Wejro, wytłumaczysz mi to? Czemu ty mnie nie subskrybujesz?
Chłopie zamknąłem trzy, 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 tak ucieka.
Czemu ty mnie nie subskrybujesz?
I chłopie, ja mówię, ja mówię, a ja mówię, a ja mówię, mama, ja pupsi i dostaję taką plombę.
Czemu ty mnie nie subskrybujesz? Czemu? No do sera, do sera mówisz. Czy ty robisz naprawdę live'a?
To było piękne.
Nie robisz live'a, chłopie.
To
Nie robisz live'a.
ja nie robię teraz.
Czemu?
Bo ja nie robię, hopę.
Bo się zesrałeś.
A ty jesteś clown. Co?
A ty mlaun z dupci.
A ty down.
A ty Downing.
A ty pedalis.
Dałem mi six seven.
Spieprzaj. Cię usunę ze znajomych zaraz.
No. No.
Będziesz miał Six Nigger.
Czekaj. A kukaracza?
Zaraz będziesz miał chłopie Six Nigger.
No, co będę miał six seven? Mam swój prywatny serwer.
Six Nigger będziesz miał.
Dobra, nie, jak będzie jed, jak będą dwie osoby na live, to rozdaję tego. Yy, Australitus. Ale tylko ty jesteś.
No i nie będzie dwóch osób na live'ie.
Czemu?
Nie wiem, ale nie będzie dwóch.
Zaprosić swojego kolegę pan Roślinka, Tralinka.
Ile tego zeżarłeś? Pan Roślinka, jesteś gejem.
A wiesz, że ona to ogląda?
Oczywiście nie mówię do rośliny, tylko do nubek. Nubek, do nubka.
Tralalilo, tralala. Jak radne six seven.
Nubek, nubek, ej, nubek.
Jak radne six seven.
Nubek, nubek.
Co?
Tum, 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 sahur. Jak mnie dotkniesz, dobra, masz bana, stary.
Mm. No to nie będziesz na losowaniu.
To, to, to co? Jak mnie, nie, no Sydeklu. Co ty robisz? Ja zaraz nie dam rady z tym człowiekiem. Proszę mnie zostawić, no zostaw mnie.
Ty, ty to ile ty masz multikont teraz? Dwa konta, cztery.
Yy... pięćdziesiąt?
Tripi, tropa, tropa, tripa, bulbaroni, luri, loni, trale, trala, bombini, guzini, brr, brr.
Dzięki, kradnę ci brainroty.
Co?
Kradnę ci brainroty w tym momencie. Odblokowuję bazę sobie. Cyk. Dobra. A, ty wstajesz niby. I nie wstajesz, stary. I cię podnoszę znowu i cię chopę kradnę.
No, ja cię mogę, ja mogę wyjść z gry, chłopie.
Wziąć. O, Los Carcaritos ci ukradnę znowu, żebyś, wiesz.
No nie, ja wyjdę z gry. Już mam palec przygotowany na e-puść. Projekt.
Na opuść masz palec, mówisz, na opuść masz palec.
No jak odblokujesz bazę, to tak.
Masz palec na...
Widzowie to widzą, widzowie to widzą.
Ja tego nie widzę może. Ale widzowie widzą, chociaż tyle. O, fuck. A nie wstaniesz.
<laughs>
Nie ma szans, że wstaniesz.
Nie ma mnie! Nie ma mnie! Nie ma mnie!
No dobra. A, wiedziałem, wiedziałem, ty kurde. Kasi mózgu.
Ty, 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 ty chuj ci pierdka.
Ty, nigerze.
Nikogo nie ma na live'ie.
Srany.
Nikogo. Nie! Już nie, nikogo nie ma.
Ja, chopie. Jesteś gejem, no, nara.
No to idź.
Jesteś gejem, stary. Papatki. O ty pedale. Jesteś pedałem kropka p l i już. Co?
<laughs>
Twoja reklama, jesteś pedałem, kropka i już. Ty. Chłopie, no jak mnie uderzysz na tym koncie, to się zbanuję, przysięgam.
Spierdalaj. No i no to mnie zbanujesz.
To cię zbanuję.
La cucaracha. Robimy losowanie. Czy ty mnie?
Na kukaracza, jesteś gejem, kropka exe.
Przestań. No grupka X, to ja ci teraz zrobię.
Nie, chłopie, jak ja zaraz wyciągnę działko i ci postawię na ryju, chłopie, działko, to masz wstane.
No mogę je zniszczyć, chłopie.
Tak, i tu masz, chłopie, działeczko i już nie wstaniesz.
Ja nie jestem...
Tak się strzeli.
Już je zniszczyłem.
Ty mi niszczysz działko, ty dzbanie, a teraz znikam papatki. Ej, miały być papatki.
<laughs> Ja też znikam i idę kradnąć ci... Idę ci coś fajnego kradnąć.
Ui.
Ui.
Tak. Ui. Ui.
Nie dostać się do bazy.
Yeah. Dobra, ja wychodzę z tej bazy, nara.
Nie wychodzisz! Ty nie wychodzisz! Ty nie, ty szykujesz trap. Wiedziałem. Wiedziałem.
<laughs> Dobra, nara. Się te wytepam z tej bazy.
To się wytepasz. Czekaj.
Ty geju. Czekaj.
Jesteś... No nie wytrzymam.
Paski.
Oddasz mi to?
Nie.
Tyś?
Dobra, oddam ci, oddam ci. Się uspokój.
Oddam ci, oddam ci.
Ty.
No, ja ci... A co ty na to, jakbym ja ci na przykład nie oddał Las Carceritos innych, któryś mi dałeś mi na losowanie?
No, mam twojego secreta, stary, no co idę go sprzedać. No, sprzedałem go.
No hej, hej, hej. Ale ja mam twojego Las Tragalitos, który miałby się na losowanie, jest droższy.
Um, okej, bro. Um, okej. Tak mi nie był potrzebny. Chcesz to, żebym ci oddał?
No, no to mi daj dostęp.
Aha. To był mój niecny plan. Dobra, oddam ci to, ale... Czekaj chwilę. Tu, tu, ru, tu, tu, tu. Zaraz ci to dam, dobra?
Mhm. No to się rozłączyć, nic mi nie da się, znam.
Muszę to dam to.
Ja znam twoją technikę, widzowie. Ja widzowie jej, te, jej technikę znam.
Dobra, oddam mu to, oddam mu to.
Widzowie to już wszystko potwierdzą.
Ja, ja mu to oddam, ja nie jestem realizowaniec. No.
No, zobaczymy.
No to ci nie oddam, bo mówisz, że jestem.
Mm-hmm.
Eee. Już tylko sobie przekładam brainroty. Dobra, to już muszę się wylogować na tym koncie. Alt F cztery.
I masz żyrafę Celestrę na multikontach?
Nie.
Na trylion?
Bo wiem.
Nie są opuszczone i są kopane przez boty, nawet nie przez ludzi, przez boty, które, jak sami widzicie, sypią się za tobami i te konta kopią sobie po prostu pszenicę i wrzucają sobie to.
Dobra, dobra. No, jestem. Dodałeś mnie, odblokowałeś mnie.
Potem ludzie, którzy mają te konta, zbierają sobie cały lód, potem te konta
No, puściłem sobie znajomych.
Sprawdzam.
ktoś znajdzie, zginie to konto, pojawi się na spawnie, no i tak jak widzicie, kopie arbuza przez całą noc, mimo że go nie wykopie, to go próbuje cały czas kopać.
Dodałem cię.
Witamy na anarchii i przechodzimy płynnie do kolejnego tematu.
Włączam.
Teraz pokażę wam parę screenów takich może pierdół, może jakichś takich rzeczy.
Zobaczymy, widzowie.
Nie mam do tego konkretnej kategorii, tak jak przed chwilą były kategorie konta, potem na samym końcu będzie kategoria kopiowania, więc mam nadzieję, że zostaniecie do samego końca, bo na samym końcu będzie oczywiście najlepsza tutaj sekcja tego filmu.
Mam. Proszę oddać.
Także teraz przejdziemy sobie do kategorii pierdoły i pokażę wam, jak administrator bierze sobie właśnie gracza na sprawdzanie, Bob Coxa, a za kilka dłuższych chwil Bob Cox na Discordzie pisze, że piętnaście milionów poszło w pizdiet, bo pan admin pobrał sobie token podczas sprawdzania i premeczka zrobiła kaput.
Chciałeś mi wejść do paski. Mam.
Tak, takie rzeczy na anarchii mają miejsce. Oczywiście Bob Cox poszedł do zarządu, czy oddadzą przedmioty, no bo jakby nie patrzeć, to nie jest jego
Mógłbym teraz zrobić rebirfa, ale sobie wolę zrobić rebirfa, wiesz dlaczego?
Ale wiesz, że jak zrobisz rebirfa, to tego fusinga stracisz?
wina, to od nich ktoś był, może i był jakimś supportem, czy pomocnikiem, czy
Tego...
No wiem, dlatego właśnie chcę sobie jutro zrobić, nie?
czymkolwiek był, najniższą nawet rangę, ale nadal był w administracji i miał trochę większe uprawnienia
No.
I dobra, ja stary chyba będę kończył, bo mi się nie chce grać tak poza tym hobla.
niż gracz, który te itemy stracił. Oczywiście, jak możecie się domyślać, nie odzyskał ani jednego
Zmęczony jestem, a i tak raczej spać.
Za jedną minutę jest dwudziesta czwarta.
przedmiotu. Dziwi was to? Bo mnie kompletnie.
Już.
Teraz spójrzcie sobie na tą anarchiczną skrzynkę. Jest tu coś dziwnego, czy nie ma nic dziwnego?
A ty kończysz live, jak się rozłączy?
Bo moim zdaniem tych baloników jest tak
Co?
No.
ociupinkę za dużo, ale może mi się tylko wydaje.
Ja chyba kończę live'a, bo nikogo nie ma.
Nie wiem, możecie sami ocenić w komentarzu.
No to było na tyle, widzowie.
Wydaje mi się, że jest chyba troszkę za dużo.
No to pa, widzowie.
Nie będę oceniał.
To elo widzowie, do następnego.
Lecimy do kolejnego tematu. Właściciel szopa był w administracji.
Skończyło się.
Oczywiście był po kryjomu, wiadomo, to raczej logiczne.